Witam wszystkich. Niestety nasz swawolny Marian dzisiaj ma kaca i jego głos jest bardzo kiepski, bardzo kiepski, a więc narrator będzie mówił jego słowa. Znajdujemy się oto w Zamościu, mieście wybudowanym przez Jana Zamojskiego. Otóż ten Jan Zamojski, kiedy wygrał bitwę pod Byczyną, pojmał księcia Maksymiliana. To było bardzo zacne zwycięstwo i trzeba powiedzieć, że zamurował bramę lubelską. Zaraz pokażemy bramę. Którą nigdy nie pozwolił wybudować, otworzyć z powrotem, z tegoż oto powodu, żeby książę Maksymilian nigdy nie wyszedł tym samym wyjściem. Jeszcze raz pokazujemy na zamurowaną bramę lubelską. No cóż, no. No to w takim razie Jan Zamojski kazał przeszklić bramę lubelską.
Nie dokonujemy ataku otwartego na Zamość, jednak dokonujemy sabotażu.
Oto ci straszni kozacy, którzy olewają Zamość swoim... No dobrze. Ale co na to nasz swawolny Marian?
Orzesz! Swawolny Marianie. Orzesz! No ja się zaraz z nimi policzę!
Nie ma jak to niezawodna i straszna Straż Miejska. Straż miasta Zamość.
No, przecież wy po mandaciku. Pańska godność?
Bartłomiej Sodomita się zająkał. Straż Miejska była przerażająca. Biedny Wally, biedny kozak. I co ty na to?
Matki?
Ja ich nie znam.
Jakiej matki?
Dobra.
I tak znowuż oto zwyciężył swawolny Marian i niesamowita, nieuzbrojona i nie do przejścia Zamojska Straż Miejska. Uważajcie na nią. Ona wystawia mandaty za byle co.
Autobus przez ulicę mego miasta pnie.
Ta kochana wieczorna pora na pytanie, które wszyscy znamy. Gdzie jest Wally?
Nie wiemy!
Marianie, może ty wiesz? Marianie, gdzie jest Wally?
Chyba skurczył się w praniu.